Nie mogłem w domu mieszkać. Mm, zostałem tak jakby wyrzucony. Przez kilka lat byłem osobą bezdomną. Najpierw w Płocku, później w Warszawie. Dlatego, że jestem gejem. No wypierdalaj, jednym słowem. Zboczeniec w domu nie będzie. I tak było. Przez jakiś czas mieszkałem u ojca mamy, ale jak zmarła, tak wnuczek mieszkał z żoną, po powiedzieli, że już nie można i tyle, no. I spo...
Ale kto takich słów do pana użył?
Że wypierdalaj? Matka. Ojciec za, za dużo nie miał nic do powiedzenia. Ja na świętej pamięci chłopaka e, zmarłego mamę wołałem mamuśka, a na moją matkę mówię pani. Pani Jakubowska i tyle. Nigdy ja sobie nie, nie przypominam, że, że, żebym nazwał ją mamą albo mama. Nie. Ojciec jakieś trzy, cztery miesiące przed śmiercią powiedział do mnie: wybacz mi, synu. Za to jestem mu wdzięczny. No, ze starszym bratem nie, nie rozmawiam w ogóle. No powiedział, że nie chce ze zboczeńcem mieć do czynienia. A młodszy brat odwrotnie. Młodszy brat, jego obecna partnerka, to są za mną. To, to są z najbliższej rodziny dwie jedyne osoby. Człowiek spał po różnych tam y, pustostanach, a to y, ja sypiałem czasem na dworcu P, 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 P K P jak w zimę. To było, o, luksus był, bo y, była taka płyta przy y, oknie, która była od spodu ogrzewana. Ale znów był, by, był mankament jeden, że jak człowiek szedł spać, to jak miał nowe buty, to musiał zdjąć buty y, z siebie i zawiązać sznurowadłami przy głowie. Dlatego mówię, yy, w Polsce na, najlepiej to być, yy, nie wiem, bardzo bo, bogobojnym, albo siedzieć cicho, nie wyrażać swoich zdań i tyle, bo być gejem to wcześniej czy, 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 czy później łeb upierdzielą i, i tyle, no. No to na pewno po, po łbie dostałem, jak, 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 jak już yy, wiedziano. Albo wyzwiska.
Plucie w twarz to chyba jest na, na takim początku dziennym. Robert miał dwadzieścia dziewięć lat, jak zmarł w dwa tysiące trzecim roku, a poznaliśmy się w dwutysięcznym czy coś takiego. I to wtedy jeszcze e, było tak, że e, pisaliśmy do, do siebie listy. I, i pamiętam, e, czy nie, to Robert zmarł w dwa tysiące czwartym, bo Tereska zmarła w, w, jakoś w czerwcu dwa tysiące trzeciego roku. Po pogrzebie Teresy ja zadzwoniłem do Roberta i mówię: Robert, przyjedziesz? No i tam gadka o, o różnych sprawach. No i jak przyjechał, tak został. No i byliśmy razem. W pewnym momencie pokłóciliśmy się. Wyjechał do, do domu. Po dwóch tygodniach jego mama zadzwoniła, że Robert nie żyje. I zostałem wychowany w rodzinie ka- katolickiej, ale nie jestem wierzący. Bo dla mnie e, ksiądz to jest tylko człowiek. A taka prawda, że je, jeżeli chodzi o wiarę ka- katolicką, to ja dopiero jako dorosły człowiek odkrywam, czym jest ksiądz, czym jest za, zakonnica. Także <clears throat> powiem szczerze, że we, według mnie, może się mylę, ale gdzieś osiemdziesiąt parę procent osób duchownych to są geje. Albo biseksi, którzy uciekają od z, do, z domu rodzinnego. Bo tak to normalny, typowy heteryk, który y, za kobietami biegnie, to o nie, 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 nie sądzę, żeby chciał zakładać sutannę. No kotek, ta, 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 jak mówię, ma dwadzieścia lat. Trafił do mnie yy, jako maleńka kuleczka, na której praktycznie w ogóle sierści nie było. Bo był rzucany przez właściciela ponoć yy, swojego, gdzieś tam trzymany w komórce i, i rzucany o ścianę. No i Maruda też nie jest zdrowy, bo Maruda choruje na kamienicę i mocznicę i to mu raz na jakiś czas yy, powraca, ale już teraz bardzo rzadko. Ja sobie nie wyobrażam życia bez niego. Bo to zo- został praktycznie, można powiedzieć, jeden <laughs> taki normalny przyjaciel, bo przyjaciół moi, mo, moi przyjaciele z takich najbliższych, co, co miałem, to niestety, no może jestem pechowym człowiekiem, ale w ostatnich y, dziesięciu lat, no to kilku Straciłem. <clears throat> O, to jest mój miesięczny magazyn leków. Ja biorę dziennie około czterdziestu tabletek i jeszcze mam plaster yy, co dwa dni yy, przyklejany na plecy. Wcześniej no to mops mi obiecywał, że i, i łóżko będę miał, i załatwią mi szafę, i pomogą mi w, jakoś umeblować, bo to, to wszystko, co, co, co jest tutaj, to jest z, tu z, z okolicznych śmietników. Jeżeli mój miesięczny dochód wynosi, zgadnijcie Państwo, czterysta osiemdziesiąt pięć złotych. Przede wszystkim, aby mnie było stać na leki, żebym nie mógł, nie musiał, bo o, o nic więcej. Ja z żywnością to, to, to tak jak mówiłem, ja, ja sobie y, poradzę. Y, mieszkam w warunkach, ja, jakich mieszkam. Może z czasem ktoś będzie wymieniał jakieś meble, że, żeby móc mi to jakoś godnie, normalnie zrobić, ale mi chodzi tylko o leki, bo chciałbym, powiem szczerze, chciałbym jeszcze pożyć.